Dzisiaj muszę przejść to ciężkie obby z tym oto małym bejbusiem, który...
Jestem Tina i jestem małym bejbiczkiem.
Dokładnie moim bejbusiem dzisiaj jest moja bestie Tina i musimy przejść to obby. Chodź, zaczynamy!
Moja mama Tina mnie wypuściła i teraz mogę uciekać jej szybko.
O, dziękuję, dzięki tobie się tutaj teleportowałam. Chodź tutaj, Tinusiu, wracaj tutaj do nosidełka, chodź, idziemy dalej. Wow, co my tutaj teraz mamy? Trzeba uważać.
Nina, ale ostrożnie, ty widzisz, jakie to było ostre? Jeszcze byś mi coś zrobiła i co by wtedy było?
Zobaczcie, jak Tina raczkuje, jaki ona jest bejbusiem, co to za słodziak. Zostawcie dla niej łapeczkę do góry. No idź tam do przodu, tam gdzie strzałka pokazuje.
Teraz muszę kliknąć przycisk i ciekawe, czy coś się stanie. Eee, klikam.
Udało się, dzięki tobie mogłam przejść, a teraz idziemy dalej. Chodź szybciutko, mamy przed sobą, co to jest? Ja muszę tutaj wskoczyć?
Łe, mama mnie zostawiła samą. Nina, zapomniałaś o mnie, ja tu jestem ciągle.
Tu jest bardzo daleko, nie wiem jak mam tam wskoczyć. Bejbusiu, Tina, trzymaj się. Ej, halo, zgubiłam moje dziecko, chyba je zostawiłam. Tina, już po ciebie idę, przepraszam.
Zabieraj mnie szybko, jak ty tak mogłaś, ty się mną opiekujesz dopiero kilka minut, a co będzie dalej?
Tinusiu, ty się nic nie martw, ja jestem najlepszą mamą, tobie nic nie grozi. Zobacz, jak przeskoczymy to i tutaj, i dalej, i jeszcze raz. O, prawie spadłyśmy, ups.
Dobra, teraz ja ci pokażę, jak to się robi. Hopsa, opsala, patrz jak ja ładnie tutaj skaczę. O, ja na pewno nie spadnę stąd, bo jestem najlepszym bejbusiem. I pyk, jesteś tutaj ze mną, mama.
Tina, ale dlaczego ty cały czas płaczesz? Ty masz cały czas łezki w oczach, aż tak źle ci jest. No nie przesadzaj, przecież ja jestem taka super. Chodź, tutaj masz kolejną robotę do zrobienia.
Wow, ale jestem w tunelu fajnym i tu muszę coś kliknąć. O, i ja ci otworzyłam tą blamę.
Trudno, musimy przeskoczyć i tutaj, i znowu idziesz do łóżeczka.
Rrr, ale tu jest zimno. Ej, wpadłam pod to, wypuśćcie mnie.
Ale Tinusiu, musisz dobrze wskoczyć na tą windę, żeby nas zabrała do góry. Nawet to muszę ci tłumaczyć, ale ciężko jest być mamą.
Dobra, teraz mi się uda. Opsa, hopsa i pac, jadę na górę, pff, a ty jesteś na dole, haha.
Nie zapominaj o mnie, zabieraj mnie też tam do góry. O, jestem! Zadziałało błyskawicznie. Jaki tutaj jest bałwan? To jest naprawdę prawdziwa zima.
Mama, a ulepimy razem bałwanka, ja lubię bałwanki, proszę, zróbmy coś ze śniegu, albo chodźmy na sanki.
Ej, ale zobacz, ten bałwan jest trochę niebezpieczny, on rzuca śnieżkami. Musimy uważać, żeby nas nie trafił, bo wtedy nas zwali. A
Ej, a co to za miejsce, mama? <gasps> Jakie to są zaklęte, to są takie lodowe kolce, widzisz to?
musisz uważać tam, to jest jakiś lodowy labirynt, żebyś się tylko nie zgubiła, bo bez ciebie ja nie przejdę dalej. Dawaj, Tina! Dobrze, że ja mam bejbusia i nie musiałam przechodzić tego labiryntu. Okej, ale teraz mamy Coś mega trudnego. Musimy uważać, żeby się nie poślizgnąć. O nie, uważaj, ty jesteś nad przepaścią, Tina! O nie!
A nie możesz wziąć mnie na lącki, przecież ja wisę tam nad tą wielką dziurą. A co jak jak spadnę? Ty jesteś nieodpowiedzialną mamą, Nina.
Yy, no sorki, ale nie da się inaczej. Dobra, szybko przeszłam, jest! I teraz mamy do wyboru drabinki, która jest dobra.
Mamy niebieską, fioletową i zieloną. Ja lubię zielony, wybieram zieloną. Masz tam iść, bo ci kazę. <laughs>
To był dobry wybór, to może teraz też będzie zielona. Uwaga, jest! Dwa razy zielona, super nam się udało, idziemy dalej.
Ale to było łatwe wszystko. O, teraz mamy jakąś blamę.
To chyba wygląda jak jakaś pustynia, może teraz będzie tutaj trochę trudniej. A, ty już mnie teleportowałaś, ale super!
Bo my nie mamy czasu, musimy szybko robić te obby. Musimy lecieć. Las dwa, las dwa.
Ja sobie może sprawdzę, bo już mi się uzbierało kilka monet i są jakieś różne wózki. Ej, może bym zrobiła różowy wózek? Tina nie lubi różowego koloru.
Ej, czekaj, czekaj, Nina, co tutaj się wydarzyło? Zatrzymaj się. Czy to jest luzowe nosidełko? Czy ty to tutaj podmieniłaś? To jest najbrzydszy kolor, ja go nienawidzę.
Yy, ups, ja wcale nie zrobiłam tego specjalnie, ale różowy to jest mój ulubiony kolor i tak ja chcę mieć nosidełko. A ty jesteś moim bejbusiem i musisz wykonywać moje polecenia, więc będziesz leżeć w różowym wózeczku.
O, wypuść mnie z tego, ja nie chcę tutaj, o, ja tutaj wolę zostać sama i nie chodzić w tym głupim luzowym wózku. Ja lubię czerwony kolor, o, ja sobie idę sama teraz.
No chodź tutaj do mnie, chodź tutaj, Tinusia, do mnie, no chodź, bo ty beze mnie nie dasz rady tutaj przetrwać.
Lepiej odmień ten wózek, bo nie przejdziesz. Ja ci nie kliknę przycisku, rozumiesz? O, przejdę sobie sama i w ogóle ci nie pomogę. I co teraz?
Tina, no nie zostawiaj mnie, mój mały bejbusiu, dam ci lizaka albo żelki, twoje ulubione.
Uuu, lizaka, ja lubię lizaki, dobra, chodź, ja bym chciała lizacka.
<laughs> Ale łatwo było ją przekupić. Jak ja mam dać jej lizaka, jak tutaj nie ma lizaków? Ale to nic, dobra, idziemy dalej.
Wow, Nina, widzi co tam leci? Taka wielka kula się pojawia. Uważaj! Lepiej nie podchodź, bo jeszcze nas rozwali.
Tutaj jest potrzebny spryt i szybkość, czyli te dwie cechy, które ja mam. Dobra, szybko biegnę i się tutaj zatrzymam. Uwaga, muszę się też schować, żeby tobie się nic nie stało. I leci kula!
Dobra, dawaj, jesteśmy w połowie drogi, szybko biegnij. Ej, no do końca możesz, co ty jesteś taka wolna, Nina?
Wow, jesteśmy! Ukończyłyśmy pierwszy świat! Uwaga, teleport. Co to jest? Tutaj jest lawa!
O, wow, ale tu jest gorąco przez tą lawę, tylko nie wpadnij, bo wtedy mi się spali tyłek i co wtedy będzie?
Patrz, tutaj jest jakieś nowe łóżeczko, znaczy nowy kolor, taki pomarańczowy.
Dobra, ja idę ci tutaj kliknąć, proszę. Masz pierwszy most, możesz iść, mamo Nino. I ja teraz szybko idę do drugiego i pyk, masz przejście, proszę.
Dziękuję, teraz ja cię zabieram i zobacz, co tutaj... Wow, to jest naprawdę trudniej, żebym nie spadła! Aaa, jak to jest Ciężko, co za szczupłe szczup szczebelki to są.
Nina, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby przez to przechodzić, bo ja ci zaraz wypadnę, ty mną tak machasz, mnie już głowa boli.
<laughs> Patrzcie, jak ja macham Tiną, ona po prostu robi kołowrotki.
Eee, mi już jest zaraz niedobrze, mi się kręci, przestań, zatrzymaj się ty!
<laughs> Dobra, niech ci będzie, masz tutaj, wskakuj i musisz znowu jechać do góry.
O, mi się kręci, ja nic nie widzę. O, dobra, o, już jest trochę lepiej. O, tutaj mam kolejną windę, dobra, jadę na górę. Ej, no nie, no znowu to samo.
<laughs> Dobra, znowu muszę cię podnieść, chodź tutaj, co ty byś beze mnie zrobiła, no wskakuj i dawaj, musisz iść tam na samą górę i musisz mnie tam teleportować.
Dobra, teraz mi się uda. Szybko jadę na górę i ci zaraz pomogę.
O, jestem! Uff, dobrze, że ty wykonujesz za mnie taką ciężką pracę i nie muszę się wspinać na górę, bo ja nie mam kondycji. Ale teraz chodź, co to jest? Jakiś łańcuch lawowy czy co? Szybko lepiej stąd idę, żeby nam się nic nie stało.
O, i znowu muszę ci klikać te wszystkie przyciski. Ciekawe, co to robi. Wow, musisz szybko to przeskakiwać. Dawaj, mama, dawaj, uda ci się. Jest, mamy to.
Woohoo, to było bardzo fajne. Okej, idziemy sobie dalej. A co my tu mamy? Patrz na to! To są takie brodziki z lawą. Lepiej tam nie wchodź.
Ej, a nie mogę się wykąpać. Ja lubię takie gorące jacuzzi. Możesz mnie tam włożyć? Ja chcę tam, proszę.
Lepiej nie próbuj, bo wtedy już koniec gry, padamy.
A, no dobra, to ja idę. Ej, teraz ja muszę iść po tym a, gorącym łańcuchu. Mnie pasą lącki i nóżki i stópki i brzusek, wszystko. Szybko, szybko. Ja już nie chcę na tym być, szybko. O, zesłam.
A ja mam trudniejsze takie rzeczy do pokonania. Zobacz, to są jakieś ramki. Nie!
Wow, jak to się wszystko kręci. Ej, gdzie my jesteśmy, mama? To jest jakiś zielony świat.
Nie mam pojęcia, co się stało, ale rzeczywiście nas teleportowało gdzieś dalej. To wygląda naprawdę jak jakiś świat szczęścia, bo jest tu bardzo zielono. Ale dobra, ja tam nie jestem zła. Idziemy dalej, przeskakujemy.
Dawaj, mama, tamten lawowy świat był taki straszny. Może tutaj będzie trochę milej.
O, trzeba uważać, tu jest naprawdę ekstremalnie.
Ale ogromne kule, jakby ona nas walnęła, byśmy tam spadły na dół. Musisz bardzo powolutku przejść, Nina.
Nina, nie bój żaby, zobacz, mamy kolejny portal. Ale tu jest napisane gratulacje, dotarłeś do końca. Jest, udało się, przeszłyśmy całość. Ulelala, ojeju, udało się, jestem najlepszą mamą.
Dobra, wejdź do tego portalu, szybko, ja chcę zobaczyć, co tam na nas czeka. Dawaj, mama, dawaj, Nina.
Wow, Jesteśmy, jesteśmy już normalne. O, o, Tina, tylko mi nic nie rób, ja się starałam być kochana.
O, dobrze jest być w swoim ciele, dobrze już być normalną i dużą. Teraz chodź tutaj, ja cię złapię, Nina, chodź tutaj, wracaj do mnie!
No nie gniewaj się, było fajnie, ale wiecie co, możecie też wbić do mojej bestii, ona też ma swój kanał, Tina się nazywa. Dzięki, że oglądaliście. Pa!
Pa!